Siemaneczko, z tej strony gospodarstwo za milion dolarów. Witajcie, słuchajcie, ostatnia uprawa, wykoszona kukurydza. Kukurydza została wykoszona powiedzmy tydzień temu, tak? W sobotę. To był drugi października, jakoś tak. Tak, trzeci, przepraszam. Trzeciego, możecie sobie zobaczyć, nic tu już nie ma. Ja tu sobie razem z tym kawałkiem uprawiam, co było przężyto, żeby po prostu przejechać. Lecę sobie talerzóweczką. No i co, po koszeniu rozrzuciłem tu oczywiście wapno. Miałem 1,5 tony wapna, no to na te 3,5 hektara rozrzuciłem. Tam już po prostu więcej nie dokupowałem, bo mówię bez sensu. Akurat to miałem, to rzuciłem. W przyszłym roku też się coś tutaj sypnie. No i słuchajcie, wielki zawód. No, oczekiwania były duże, a powiem wam, że kukurydza bardzo słabo. Ten rok, no, czy się zawiodłem? W jakiś sposób się zawiodłem, powiem wam szczerze, bo no ona wyglądała dużo lepiej niż sypała. O, może w ten sposób. Każdy tu liczył naprawdę z wyglądu, że to będzie no tak 10 ton, to chyba będzie sypać. A no niestety, słuchajcie, waga zweryfikowała, wyszło 6700, 6 ton 700 z hektara. Wilgotność była tak między 28 a 35. Także dajcie znać, jak u was wygląda sprawa, chociaż wiem, że pewnie jeszcze wielu nie kosiło, bo po prostu od tego tygodnia, odkąd skosiłem, to praktycznie pogoda jest tragiczna. I co? No powiedzcie, co tam u was, jak wam dało. Tu było zasiane Pionner 8834. Sieję go chyba czwarty rok, teraz czy trzeci. I naprawdę w pierwszym roku, pierwszy to jest rok, który no tak jakby zawiódł, tak? Bo naprawdę poprzednie lata jakoś tam sypał. I to nawet nie najgorzej. Tak mi się wydawało. No powiem wam, że w tym roku, o zobaczcie jakie, nie wiem czy będzie to widać. 2, 4, 6, 8 sztuk. Pewnie nie, bo jest kamera jeszcze trzęsie. Się przychodzą sobie, jedzą pewnie jakieś tam końcówki, sarenki, jelenie i też całe badziewie. Także no wracając, 6700, tak już ten skoszone. No co, słuchajcie, trzeba sobie, że tak powiem, radzić dalej. Uprawka, za jakieś 2-3 tygodnie uprawka na głęboko. Tu będę siał owies, myślę, że też jak najwcześniej jak się da, teraz fajnie pada. Jest wilgoć, nie można powiedzieć. Uprawia się na mokro, że tak powiem.
Bez niczego. Co wam mogę jeszcze dodać do tej kukurydzy? Chwasty bardzo ładnie przytrzymane. Tam chemia była brana z Chemirolu. Naprawdę czyściutko, bez niczego. Pod korzeń poszło 330 kg NPK. Tak, 330 kg NPK. W sensie zaraz za tym, nie? Podsypnik, o. W siewniku. I 250 kg moczniku. No to wcześniej rozsypałem i uprawiłem, co nie? Także tak to wygląda. Kukurydza naprawdę była wysoka. Ja tutaj postaram się wrzucić taki filmik, jak właśnie uprawiałem ten kawałek po gryce. I kukurydza jeszcze była zielona, także tutaj będziecie go mieli. Jak coś. I no sami sobie ocencie i dajcie znać w komentarzach, jak to u was wygląda. Ja już jestem praktycznie po sezonie, wszystko wykoszone. Słuchajcie, no tyle ode mnie, nie przedłużam, no uprawiam sobie, jeżdżę sobie wolno, bo tam 7, 6, 7,5 na godzinę. Nie śpieszy mi się, po prostu chcę to dzisiaj sobie ogarnąć. No i co? Tyle ode mnie, słuchajcie. Trzymajcie się i do następnego, cześć.